Jak stylowo i modnie ubrać się do pracy? I czy moje stylizacje nadają się do kancelarii?
Sprawdźmy, co Oliwia ma w szafie i zróbmy małą rewolucję. Oliwia, pokaż mi Twoją stylizację, jaką nosisz najczęściej do pracy, a ja postaram się ją podrasować.
No dobra, to daj mi sekundę. To moja pierwsza propozycja. Co o niej sądzisz?
Czerwony to zdecydowanie Twój wyróżnik stylu, ale ja postaram się przełamać, zamieniając marynarkę na inny kolor.
Dobra, jestem ciekawa.
Takim kolorem chyba jeszcze nie łączyłaś czerwonych spodni.
Trochę to nie w moim stylu, ale zobaczymy, idę się przebrać.
Odważna wersja, wyjście poza strefę komfortu, coś niecodziennego, jak się czujesz?
Czuję się na pewno inaczej. Nie wiem do końca, jak się w tym czuję. Na pewno mi się podoba, ale moi widzowie będą pewnie troszkę zasmuceni, że nie ma tej ich ulubionej marynarki z kokardą. Ale fajne. Jest na pewno fajne. Nie wiem, czy na tyle jestem odważna, ale jestem na tak.
Świat należy do odważnych.
To moja druga stylizacja. Co o niej sądzisz i co byś tutaj zmieniła?
Prezentuje się świetnie, ale ja znalazłam w Twojej szafie idealną koszulę, która będzie pasowała do tej stylizacji. Dodatki są nieodłącznym elementem stylizacji, a Oliwia uwielbia opaski. I jak Ci się podoba?
Jest super. Ta koszula naprawdę fajnie do tego wszystkiego wygląda i współgra, więc uważam, że to będzie super stylówka na troszkę chłodniejsze dni i ją na pewno wykorzystam.
Wygląda zjawiskowo.
To w takim razie przedstawiam Ci moją trzecią stylizację. Co o niej sądzisz?
Prezentuje się świetnie, ale ja mam pomysł, co zrobić, żebyś mogła wyjść w niej nawet po pracy. Przygotowałam szare spodnie, połączymy z tym topem i dodamy białe adidasy. I jak się czujesz?
No powiem Ci, że świetnie się czuję. Jest to fantastyczna stylizacja, bardzo wygodna. Nawet powiem szczerze, że nie spodziewałam się, że będzie aż tak super. Uważam, że ten szary kolor wygląda ekstra do tego gorseciku, więc naprawdę
Bardzo się cieszę, idealna stylizacja na spotkanie ze znajomymi, randkę i wyjście po prostu na miasto.
potwierdzam.
Myślę, że Oliwka już wie, jak podrasować stylizację.
A wy dajcie znać, która zmiana Wam się podobała najbardziej.